Bonjour.
No kurwa, kurwa, powiedz coś. Piotrek, you ready or what? We need to get some money out of this business, you know? Piotrek. Jak to cipa się nazywało? Jak się ten duch nazywał?
Ej. <laughs>
Jest.
Kurwa, nie wiem dlaczego, ale gdy powiedziałeś za pierwszym razem i nie dosłyszałem, to się nachyliłem na mikrofon, by usłyszeć.
Dobra, ja idę kadzidło tam podpalić. Krucyfiksa by tam też trzeba było dać.
O!
Ej, atakuje!
Where are you? O!
O!
O! O!
Man! Kurwa. O nie, nie, o nie!
Znowu on, znowu ma go.
Ale on blisko jest!
O! O!
Uciekaj, uciekaj, on blisko jest!
Pierdolam. Nie, czemu za mną idziesz? O. Ja pierdolę. Halo, żyje? Piotr? Halo?
S. Tak było, mordo.
Okej, wchodzimy, wchodzimy. Gotowi?
Czekaj, kurwa, jeszcze jeden statyw.
No co, jaki statyw?
No, trzy starczą, chłopie.
Twój stary statyw, no.
No trzy starczą.
E.
Po co ty idziesz jeszcze?
Czekaj, latarki nie wziąłem.
<laughs> Jakim głosem on to powiedział, słyszałeś?
No.
No i w dodatku pojawił się na środku pokoju.
Idę po...
O nie, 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 kurwa!
Ty chyba też tam został. Jednak kamera na korytarzu już jest.
To jest tu chyba, co? Ej, Patryk, to jest chyba tu, co?
Czekaj. No to jest 10,4, nie powinno być poniżej 10. O kurwa. O kurwa, on to zabrał.
Nie chodzi o jej imię, tylko o...
Jebany.
O, słyszałem jego kroki, czej.
Ale mnie kurwa lubią w tej grze.
Uff.
No to Patryk, jak coś zobaczysz, to krzycz.
Donald Jackson. Where are you?
<laughs> Kurwa, tempa!
Hello there.
Odechciało mi się <laughs> z nim rozmawiać.
Ej, drzwi zamknął!
O chuj.
On idzie! On idzie! Nie! Spierdalamy!
O!
Patrz, Patryk, drzwi. Men. What the fuck?
Uff.
Tymi smutniksami.
W sensie, wiesz, to też może być tak. To może też być tak, że to jest ten duch, który tiltuje się wtedy, kiedy jest światło, nie? To też tak raz było.
Zaraz to sprawdzę. Co? O kurwa, czy to był duch właśnie?
Mam, no.
Kurwa, co ty robisz? Zaczekaj!
Trzeba było prędzej zaznaczać.
<laughs>
Ja patam.
W trakcie się to robi, a nie na końcu.
Ale mu się dupa spiekła. Ale mu się dupa spiekła.
Haha, haha.
Ha.
Aha. Loser.
Ahahaha, so funny man, what the fuck?
Ha, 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 XD.
Napisał.
O.
No, nieważne.
Maja, show you pussy. O, o, o!
<laughs> O kurwa, widziałeś to?
Czarny znowu lewituje. Nie.
No to mój koniec, panowie.
No był to...
O kurwa. Ej, on tam stoi. Halo? O.
Nie!
Did you find the ghost?
Nope.
No.
A co, kurwa? Ty znalazłeś? Come out, are you scared or something? You little bitch?
Give us a sign, you fucking pussy. You fucking piece of shit.
Zawsze lepiej, jak się dwa ma X. Kurwa, rzecz to otworzyć nie umiem.
Co ty odpierdalasz?
<laughs> No kurwa, drzwi mi się otworzyć, nie, nie.
W drugą stronę się to otwiera, lo.
Ol?
No ale mi coś nie chce mi ruszyć.
W drugą stronę się to.
Otwórz mi to, bo mi coś nie rusza. Kurwa, łapię to ani w tą, ani w tą nie chce mi iść.
The fuck?
<laughs> Ja je trzymałem cały czas.
Ja.
No, chcę EMF-a stiltować.
No to po jego imieniu mów.
To mi nie podaj.
No kurwa idę. No i... Dobra. Lecimy. Lecimy po tego ducha, panowie. Robimy go.
Bierzemy go.
O. Ej, chodźcie do mnie. Mamy to.
David Smith.
Save it the myth.
Save it.
Widzisz te drugie drzwi dalej? Na tym... Co nie? To na samej górze. Co?